Siemano ludzie, to ja dzisiaj, jak widzicie, mamy tutaj pudełko z kartami, czyli tak, to są wyniki konkursu. E, patrząc na komentarze widziałem e, i nikomu nie udało się odgadnąć, ile tu jest kart. Więc żeby tak nie dawać tej na nagrody, która tutaj jest, nikomu, mm, postanowiłem zrobić e, ponownie. Tym razem tylko trzeba dać subskrypcję, jeżeli ktoś bierze po raz pierwszy udział, bo y, trzeba było tam po, w poprzednim filmiku, lajka pod tym filmem, y, no i napisać oczywiście, ile jest kart. Można brać udział drugi raz, tylko trzeba dać lajka i subskrypcję. No właśnie, jak to już, już dał, to już nie musi. Y, no i tak y, to jest. Jak nikt nie zgadnie, to zrobię y, następne pytanko. Y, kto y, następne y, pytanko, tylko nie y, już związane z innymi rzeczami. Wezmę pudełko, dam je na bok. Mm, zaprezentuję Wam nagrodę, która jest się zmieniła tylko o niewiele. Jeszcze jak y, otworzę y, to pudełko, to dam Wam bazówki z Donrussa, bo tam w środku są. Quit, David Luiz, Vargas, ym, Eto'o, tu mamy limitkę Eto'o, Reusa, Buffona, karta numer dwa, Mandzukic, Dzeko, Abubakar, Banega, Masuaku, Laudrup, Bale na Game Changerze, Robben Signatura, Neuer, Milik, Moisander, Rooney, Hazard na Game Changerze, Green na Man of the Match sezon dwa tysiące trzynaście czternaście, z tego co pamiętam to Inventivenes Hazard, P trzy na Ekspercie, taka karta z De Las Fichas de la Liga dwa tysiące szesnaście, jeszcze tu się zaplątała bazóweczka Wilshere'a i Samir Nasri na Star Playerze z Road to Brazil. Więc tak to się prezentuje. No to jeszcze szybko przypominam, like pod filmem, subskrypcja, jeżeli ktoś nie dał, i napisać kart. Można brać udział drugi raz, jeżeli nie, to jeżeli nikt nie zgadnie, to w następnym ten zrobię inne pytanko. Na tym filmiku to wszystko. Zapraszam do y, oglądania następnych i do brania udziału w konkursie. Pa, cześć.